Cyk, przeładowanie u góry i się przemieszczam. Od razu chowam się za przeszkodę, wyrzucenie, włożenie magazynka. Staję w odległości od przeszkody i nie robię te, tego całego przeładowania, nie robię na zasadzie takiej, że tu patrzę. Po to mówię, żebyście tu stali i ćwiczyli, bo ja idę, obserwuję sobie przedpole i zmieniam magazynek. Jestem w gotowości, sprawdzam, czy mi nic nie grozi, dochodzę do przeszkody, jestem zasłonięty. Wychylam się już z paluchem na języku spustowym i już gościa nie ma, tak? O to chodzi. Tak to ma być zrobione dokładnie. Czyli jak się przemieszczam, jeszcze raz, tu jestem w tylnym położeniu, bo oddałem pierwsze strzały, schowałem się za przeszkodę, wyrzuciłem i idę. Zmieniam magazynek. Zrzucam skan, dochodzę do przeszkody, wychylam się ledwie, ledwie, bu, bu! I oddaję ostatnie strzały, tak?